Cześć wszystkim, z tej strony Zephyrialis, wracam po długiej przerwie. Miało to związek z tym, że kończyłem powoli studia, zajmowałem się też pracą w wakacje, pracowałem jako wychowawca młodzieżowy i tak dalej, i tak dalej. Ale po długiej przerwie dość, bo chyba ze 3 miesiące minęły od ostatniego odcinka, wracam do Was. No i co? No i zaczynamy od odcinka Od zera do bohatera, odcinek 7. <clears throat> Zerknąłem sobie szybko na to, co robiliśmy ostatnio i teraz będziemy podejmować się legendy o czterech żywiołach, czyli questa związanego z dawniej pierwszą bronią unikatową, a teraz jedną z wielu początkowych. No i tak, musimy odszukać pustelnika Linarda, czyli lecimy do doliny, chyba dalej nie wiem jak to wypowiadać, is, is, is. Uznajmy, że is. Tak chyba będzie najprościej. No i co? Postaram się wrócić do regularnego nagrywania. Nie wiem z jakim skutkiem i częstotliwością. Chyba to nie będą 3 odcinki tygodniowo póki co, bo czeka mnie jeszcze przeprowadzka, więc może mnie też czekać pod koniec września, na początku października przerwa. Ale postaram się potem to jakoś nadrobić. <clears throat> Przeprowadzam się do Poznania z mojego małego zadupia, więc no jeśli jest tutaj ktoś, ogląda mnie, ktoś z Poznania, to pozdrawiam serdecznie. I teraz tak, dobra. Musimy wypytać Linarda <clears throat> o wszystkie rzeczy związane z żywiołakami. I teraz tak, pierwszy żywiołak to będzie żywioł ziemi. Zabijemy go zwyczajną bronią. <clears throat> Natomiast potem po kolei niestety, znaczy ja wiem, że to jest zrobione tak, żeby ten quest nie potrwał nie wiadomo ile i że trzeba trochę się natrudzić, zanim się zdobędzie unikatową broń. Ale mimo to troszkę... <clears throat> Sorry, mamy strasznie zimny klimat ostatnio. I tak troszkę na gardełku siada. <clears throat> Ale właśnie no, nie do końca mi się podoba to, ile to trzeba łazić w te i we w te tak naprawdę. Dobra. No i łatwo poszło. Żywiołak ziemi z głowy. Drugi żywiołak będzie powietrza. I to będzie bodajże na wichrowych szczytach. Tak się chyba ta okolica nazywała. To, co będziemy musieli jeszcze nadrobić, to poszukać sobie trochę lepszego EQ. Na 25 już poziom.
No i co? Trochę będę odświeżał swoją pamięć co do tego, co tu pokazuję. Ze względu na to, że <clears throat> no wiecie, no, przerwa trochę trwała. Łatwiej jest z główną postacią, tą, która w międzyczasie, chyba was to ominęło, dobiła 182 level. I niedługo myślę, że pojawią się jakieś odcineczki też z tamtej postaci. Łatwiej jest tam, bo po prostu tam nie ciągnę jednej serii, tam po prostu co jakiś czas pojawia się tam ta postać i pokazuję, co akurat robię. <clears throat> Niewykluczone, że zrobię serię z questami z obecnego wydarzenia ze Święta Plonów 2022, ale zobaczę. Na pewno nie będzie to tak jak przy poprzednim evencie topowo prędka. Mam nadzieję, że tego szumu laptopa nie słychać. Nie będzie to topowo prędka solucja questa, ze względu na to, że już od paru dni to trwa. Więc <clears throat> jedynie kwestia taka, że zrobię, żeby zrobić. No i zobaczymy. Jeszcze nie wiem, czego się spodziewać, nie podchodziłem do tego questa, nie interesowałem się. Więc zobaczymy, jak wyjdzie. Oby dobrze. No i zaraz jesteśmy koło żywiołaka powietrza i myślę, że ja wam oszczędzę też przechodzenia między mapkami z tymi żywiołakami. Tak naprawdę to jest skok między właśnie tą mapką, gdzie właśnie jestem, Wichrowe Szczyty, a <clears throat> Doliną S, bo będę musiał potem wracać do żywiołaka wody, do Doliny S. Więc będę robił cięcia, żeby wam oszczędzić po prostu tego kręcenia się w kółko, bo odcinek wyszedłby niesamowicie długi, bo dostanie się też do żywiołaka ognia też zajmuje chwilę czasu, bo to jest kręcenie się po jaskiniach, więc teraz zrobię szybkie cięcie i widzimy się już przy kolejnym żywiołaku. I jestem w Dolinie S. Stwierdziłem, że pokażę wam, jak dotrzeć do tego żywiołaka w tej dolinie, ponieważ jak wiecie, no, czasem oglądają to starzy wyjadacze, a czasem oglądają to osoby początkujące. Przede wszystkim z myślą o początkujących robię tę serię, więc <clears throat> pokażę tę drogę. A jeśli ktoś chce sobie po prostu pooglądać, posłuchać gadania w sumie o niczym, to śmiało, miłej zabawy. O! Edytowali trochę węża rzecznego, a przynajmniej tego. On miał przed chwilą ciemne okulary. To mi się przynajmniej wydaje. Tuduru, tuduru. No załóż okularki. No dobra. <clears throat> Chyba że mi się przywidziało, ale wydawało mi się, że widzę ciemne okulary. Dobra. I mamy kolejny kryształ. Jak się możecie spodziewać, żywioły są 4 i został nam już tylko i wyłącznie ogień. Do ognia idziemy na południe od Karkahan, więc tutaj będzie kolejne szybkie cięcie i za ułamek sekundy widzimy się.
W pobliżu groty do żywiołu ognia. I ruszamy dalej, jesteśmy w przełęczy dwóch koron, to jest na południe od Karkahan. I tutaj musimy dojść od krawędzi mapy, tak naprawdę od strony wichrowych szczytów, <clears throat> do groty. To jest piekielna grota i na którymś z dolnych poziomów znajduje się żywiołak ognia. Jego ubijamy tak naprawdę tylko i wyłącznie, jeśli posiadamy kryształ wody. Dlatego kolejność żywiołaków jest konkretna. Ziemię da się zabić na luzie normalną bronią, a kolejne żywiołaki wymagają po prostu posiadania kryształu poprzedniego żywiołaka. I z czterema kryształami wybierzemy się do pustelnika Linarda, który każe nam kupić odpowiednią dla naszej profesji broń. On nam podpowie jaką. I wykona dla nas właśnie ten miecz. Brakuje nam 19, prawie 20k do levela, więc myślę, że śmiało dobijemy level, robiąc tego questa. Tu jest też takie no nie zgorsze ekspowisko dla osób mniej więcej na moim levelu, więc polecam, jeśli ktoś jest zainteresowany. Ja teraz nie będę ich bił, bo po pierwsze mam dość słabe EQ na ten moment, a po drugie po prostu nie chcę przedłużać odcinka, bo no to nie jest najkrótszy quest, tak jak wspominałem. I zobaczymy. Nie wiem, może wyjdzie z tego 7 minut, może wyjdzie z tego 10-15 minut, zobaczymy. Ja wrzucę na razie tylko samego tego questa. <clears throat> I co z tego wyjdzie? Przekonamy się. I to jest taka zapowiedź tego, że rzeczywiście wrócę. Wstępnie myślę, że mogę Wam zapowiedzieć jeden odcinek w tygodniu, ale jak już się ustabilizuje u mnie sytuacja ze wszystkim, to myślę, że śmiało zwiększymy ilość. No nie ukrywam, będę szukał też sobie nowej pracy w Poznaniu, przez co zobaczymy, na ile będę w stanie po prostu dostosować sobie harmonogram, żeby rzeczywiście móc nagrywać. Ale myślę, że będzie to nieco luźniejsza praca niż obecna, bo teraz w telewizji jak pracuję, to wychodzi mi śmiało 7 dni w tygodniu, praktycznie od rana do wieczora. Szczególnie ostatnie 2 tygodnie były dość ciężkie, bo szef wyjechał sobie na urlop i zostałem ja jako zarządca i musiałem tak naprawdę w nocy czasem przygotowywać artykuły na następny poranek. Miałem jeszcze dwie osoby, montażystę i stażystkę, więc musiałem tak naprawdę zarządzać wszystkim i pilnować, żeby wszystko wyszło tak jak powinno.
No ale udało się, firma nie upadła, więc jest dobrze. No i teraz będę starał się znaleźć sobie stabilniejszą pracę w normalnym wymiarze godzin, w normowanym, jak to się ujmuje. Więc powinienem mieć trochę więcej czasu. A skoro dawałem radę nagrywać wcześniej, jednocześnie studiując i pracując, to myślę, że i teraz dam sobie radę. No i zmieniam nieco działkę. Będę szukał roboty w dziale marketingowym w jakiejś fajnej agencji. Plus przechodzę sobie na studia podyplomowe właśnie z digital marketingu. Zobaczymy, czy się dostanę. Za paręnaście dni dostanę odpowiedź, więc się przekonamy. Jest tylko 20 miejsc, więc liczę, że mój wynik ze studiów dziennikarskich będzie wystarczający. No, studia zaliczyłem na piąteczkę, 4,44 średnia za całe studia, więc jestem zadowolony. Ciekawostka, napisałem licencjat na temat motywów słowiańskich w kulturze popularnej na przykładzie Wiedźmina. Więc opierałem się na serialu, zarówno na serialu, jak i na książkach Wiedźmina. Na serialu wiadomo tym świeższym z Netflixa. Ale jestem szczerze zadowolony z tej pracy. No, była dość według mnie interesująca, no przede wszystkim mnie interesowała. I to było najważniejsze, bo kiedy podejmuje się właśnie temat pracy dyplomowej podczas studiów, to najważniejszym, no może nie typowo najważniejszym, ale jednym z ważniejszych kryteriów jest to przede wszystkim, żeby to leżało w naszym kręgu zainteresowań. W moim przypadku leżało, bo od dłuższego czasu polecano mi Wiedźmina do przeczytania. No i nie mogłem się do tego zebrać, więc to była odpowiednia motywacja, żeby w końcu się za to zabrać. A bardzo interesuje mnie słowiańszczyzna, więc te motywy słowiańskie były w sam raz dla mnie. I teraz tak, moi drodzy, oddałem mu kryształy, on je przygotowuje do zamocowania na mieczu, a my musimy zakupić miecz półtoraręczny. I przynieść go do Linarda. On nas odesłał do Aberyta, ale wydaje mi się, że u Unila byliśmy w stanie też go kupić, więc zerkniemy sobie. Bo wiem, że pierwotnie ten miecz na pewno był do kupienia u Unila i było przede wszystkim blisko. Czy tu mamy gdzieś ten miecz półtoraręczny? Wszystkie grafiki się pozmieniały i teraz trzeba się rozglądać, ale raczej nie. Widzę, że Zostaliśmy z deczka wydymani. Tutaj pancerz, unik mnie nie interesował chyba, dlatego zostawiłem sobie tamten hełm. A w tym przypadku dalej wszystkie cechy według mnie oddają, więc zostaję przy tym. Tak, taki jest mój styl właśnie uzbrajania się. Jeśli jest wystarczająca ilość bonusu do wszystkich cech, to stawiam na to, żeby właśnie z tego bonusu korzystać. Jakie my tu mamy w ogóle rzeczy? Mushita, Wiktor, wzmocnienie, Domina i zwój przywołania drużyny. Dobra. Zwój przywołania drużyny mi się nie przyda. Pewnie wspominałem już, ale wolę grać tak szczerze solo. Więc myślę, że będę musiał się go pozbyć. No chyba że ktoś z Was chce polować ze mną na Dominę, to jeszcze mam odpowiedni level, żeby to zrobić. Więc myślę, że nie będzie problemu. Nie wiem, czy tu nie jest dialog dedykowany u tego Aberyta do tego miecza półtoraręcznego. Nie. Dobra. Tak czy siak, kupujemy. W ogóle zorientowałem się, jak mało mam kasy. Trzeba będzie zastosować którąś z technik, które opisywałem w jednym z odcinków wcześniejszych na zarobek. Trzeba będzie troszeczkę zarobić. Myślę, że na start wystarczy mi 100 tysięcy, ale myślę, że jeśli wkręcę się za bardzo w to, to wyjdzie troszeczkę więcej. Ale w tym momencie to nie jest najważniejsze. Zaraz zdobędziemy dobrą broń. Tak. I jako że jesteśmy paladynem, to będzie jeszcze atak do tego żywiołu. Z tego co pamiętam, to powinien być żywioł ognia. Więc no to był taki podstawowy żywioł dla paladynów, bo jest to tak naprawdę główny żywioł paladynów. Stawiają na ogień. Magowie według mnie powinni stawiać przede wszystkim na błyskawice. Jest to dość mocny atak. Wiadomo, zakres ataku jest dość szeroki, czyli może zarówno wyjść mocny, jak i niestety słaby, ale zawsze stawiałem jako mag, no i mamy level up. Jako mag zawsze stawiałem na błyskawice, więc i dobrze sobie radziłem, więc przy tym pozostanę. No i tak, moi drodzy, mamy miecz, mamy level. No zdecydowanie o wiele lepszy jest ten miecz żywiołów. I co? I na tym zakończymy dzisiejszy odcinek.
Otworzę może jeszcze szkatułkę poskromiciela. I tak, dostajemy 10k, kolejną szkatułkę, kolejne błogo, kolejną torbę i miksturkę leczącą max HP. Bardzo fajnie. Podoba mi się to. Dobra, no i widzicie, też kasy trochę przybyło. Dobra, moi drodzy, na tym kończę dzisiejszy odcinek. W następnym odcinku postaramy się nadrobić zakon równowagi, o czym wspominałem w odcinku 6. Tymczasem dzięki Wam bardzo za oglądanie. Jeśli Wam się podoba, to zostawcie lajka, komentujcie. Bardzo miłe komentarze ostatnio czytałem. Dzięki bardzo wszystkim. <clears throat> No i co? Do następnego odcinka. Cześć!